Halo, halo, dzień dobry moi drodzy, Gryzor w pas się kłania. Jak widzicie, obudziłem się w dość dziwnym dla mnie miejscu. Jak widzicie, miejsce być może i fajne, ale nie pozwala mi opuścić tutaj jak gdyby e, tego <laughs> e, mojego posłania. Słuchajcie, Ark, kolejny odcinek z Ark e, Survival Evolved. E, cóż, jak widzicie, to jest siedziba naszej bazy. Mówię tutaj z premedytacją naszej, ponieważ założyłem, założyliśmy tutaj e, razem ze, z ludźmi ze streama, założyliśmy plemię pod nazwą Nurkowie Gryzora. No i moi, moi drodzy, ta, taki króciutki overview tego, co się dzieje. Ja tutaj to sobie podleweluję tylko w staminę troszeczkę. Mam siedemnaście punktów do wydania i cóż mogę w tej chwili mm, wykraftować sobie? Jakie plany mógłbym wykraftować? Ewentualnie, a wooden wall mogę sobie zrobić. Yy, wall sign mi jest niepotrzebny. Wooden ceiling. Hmm, cóż jeszcze, cóż jeszcze? A, wooden pillar. To jest może fajne. Kurczę, naprawdę, tych materiałów do, do kraftowania jest cała, cała masa, moi drodzy. No ale ja może... O, łuk. Łuk w tej chwili będzie mi chyba dość potrzebny, chociaż tu jest Stone Irrigation Pipe. Hmm. Troszkę... A! Łuk to może i ciekawa sprawa, także niech będzie. Zostało mi jeszcze pięć punktów. Mogę sobie pędzel, Narcotic Consume. O! Ale to kosztuje sześć. No więc cóż, pędzel. E... O, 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 moi drodzy, tak się dziwnie trochę rozpoczęło. Wooden Ceiling. Hmm. No dobra, to mnie nie interesuje. Strzały oczywiście, Stone Arrow oczywiście też. I wystarczy. Słuchajcie, który level? Level siedemnasty, jak widzicie, czyli progres oczywiście jest. Niestety tutaj kolega, który tutaj leży w formie koleżanki, <laughs> tak mi ustawił tutaj nasz garneczek, że niestety nie mogę z niego korzystać. I słuchajcie, będę go musiał niestety, ale zdemolować, dlatego że nie mogę się wydostać, bo chciałbym wam pokazać, jak wygląda okolica naszego, naszego plemienia. Oczywiście biorę wszystko, co, co tutaj zostało po, po zdemolowaniu tego, tego ogniska. Cóż w środku nam kolega Kefi zostawił? Zaraz zobaczymy. Access Inventory. No patrzcie, mamy troszeczkę tutaj już wyposażenia na później. To są jego osobiste rzeczy pewnie. Przed wyjściem z, z serwera tutaj schował sobie i położył się, widzicie, tutaj z pędzlem w ręku. Biedny chłop malował, malował, aż zasnął. Ale ja wyjdę sobie tymczasem. Open.
Wyjdę sobie tymczasem z naszego budynku i tak, <laughs> słuchajcie, tak biednie wygląda nasz tutaj plemienny budynek, słuchajcie, moi drodzy. To jest nasz plemienny budynek, pierwszy taki testowy budynek. No i cóż, i będziemy tutaj z niego pewnie korzystać. On ma jedną fajną zaletę, no jedną, ma ich oczywiście więcej, ale jedną z podstawowych zalet tego budynku jest to, że możemy sobie, że możemy sobie z niego skorzystać jako respawn pointu i to jest właściwie główny, główny element, który jest, do, do którego nam potrzebny jest w tych początkowych, powiedzmy, stadiach gry bardzo potrzebny. Oczywiście respawn point plus te skrzynki, w których chowamy sobie sprzęt, chowamy towar. Także tak to widzicie wygląda. Tutaj dzięki koledze właśnie Kefi mi tutaj bardzo, bardzo pomógł. Jest jeszcze jeden kolega, tutaj zobaczcie, mamy jeszcze jednego członka, Tribe Manager Shivro. To jest kolejny członek, bardzo sympatyczny gość, którego poznaliśmy tutaj na tym serwerze. No i cóż, i gramy na serwerze numer pięćdziesiąt, oficjalny serwer. Oczywiście całkiem dobrze to wygląda. Gra z dnia na dzień praktycznie łapie nowe patche, co bardzo mnie cieszy. Z dnia na dzień dostajemy nowe poprawki, szczególnie w kwestii stabilności serwerów, w kwestii wyszukiwarki tychże serwerów, także całkiem przyzwoicie to wygląda. Wydaje mi się, że odrobinę też tutaj panowie z Wildcard Studios pracują nad poprawieniem tutaj optymalizacji wydajności grafiki. No, <laughs> niestety pozostawia ona jeszcze masę, masę do życzenia. Ja może Wam pokażę, ile w tej chwili na moim dość mocnym sprzęcie wyciągam. Stat F P S. Moi drodzy, w tej chwili jest to dwadzieścia, dwadzieścia pięć klatek. No, średnia powiedzmy, że będzie to dwadzieścia klatek przy ustawieniach na medium bodajże. Jeszcze, jeszcze zerknę. Momencik, jeszcze zerknę tylko na te ustawienia high, high. Ustawienia high dwadzieścia klatek, ale jest to stałe dwadzieścia klatek, czasami troszeczkę więcej, trosz-, czasami troszeczkę mniej. Myślę, że średnia wychodzi dwadzieścia klatek. Gra nie jest na tyle dynamiczna, żeby, e, powiedzmy kusiła sześćdziesięcioma klatkami. Oczywiście fajnie by było, niestety nie jest. Więc tutaj, tutaj muszę Wam powiedzieć, że, e, że tutaj pod względem grafiki jeszcze troszeczkę do zrobienia jest. Momencik, czy ja mam dźwięk w ogóle? Tak, możecie się wsłuchać tutaj w ten dźwięk, który towarzyszy tutaj nam w tej tropikalnej dżungli. Naprawdę, naprawdę bardzo sugestywne dźwięki.
I jest to jedna z dwóch takich głównych zalet gry, jeżeli chodzi o audiowizualia. Otóż po pierwsze modele dinozaurów, bardzo szczegółowo oddane, bardzo ładnie oteksturowane, bardzo ładnie zrobione i te animacje ich ruchów, no może nie zawsze jeszcze te animacje do końca nie są takie perfekcyjne, ale same modele są wykonane bardzo, bardzo ładnie. To pierwsza zaleta taka, jeżeli chodzi o audiowizualia, a dwa to właśnie odgłosy. Odgłosy, słuchajcie, tej, tej dżungli to coś, coś niesamowitego. Stojąc gdzieś wieczorem w dżungli, kiedy zaczyna, słuchajcie, padać deszcz, kiedy on zaczyna... O! Tak właśnie, deszcz spływa po tych liściach oczywiście, gdzieś tam te, te piękne rajskie ptaki gdzieś tam śpiewają gdzieś w zaroślach, w gałęziach tych potężnych, wysokich drzew w tej dżungli tropikalnej. Naprawdę piękna sprawa, bardzo duże brawa dla twórców za to, że tak sugestywnie potrafili oddać właśnie te dźwięki. Mi się bardzo one podobają. Wszystkie dźwięki tutaj przyrody są bardzo, bardzo fajnie oddane. No, tak jak mówię, gra jeszcze ma dużo, dużo do, do poprawienia. Niemniej jednak będziemy się starać tutaj ogrywać i wszystkie elementy tej gry jakby tutaj publikować. Słuchajcie, jeszcze jedna sprawa. Ja długo czekałem na survival, taki prawdziwy, ale bez zombiaków, bez jakichś głupich historii. Po prostu jesteśmy rozbitkami na dość tajemniczej wyspie, pełnej oczywiście dinozaurów. Do tego te takie zawieszone gdzieś jakby takie okręty, statki kosmiczne, czy no nie wiem jak to nazwać, wieże, które skrywają pewne tajemnice, pewne artefakty. No to wszystko tworzy bardzo taką fajną mieszankę tajemniczą, mieszankę Losta plus takiego właśnie przetrwania gdzieś na pustkowiu. Naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Oprócz tego jeszcze tak dodam na koniec, bo to taki krótki filmik właściwie informacyjny, Nurkowie Gryzora oraz yy, jakby rozwój, który przeżywa w tej chwili mój stream na Twitchu, yy, to oczywiście, to oczywiście zaskoczyło mnie samego. Ja dziękuję tutaj od razu przy okazji wszystkim tym, którzy zaglądają na tego mojego Twitcha, który, którzy tam spędzają razem ze mną oraz z bardzo, bardzo fajnymi widzami czas. Naprawdę, naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem przede wszystkim kultury, po drugie ogaru tych ludzi, którzy tam są. Naprawdę jestem miło zaskoczony, co oczywiście nieczęsto się zdarza, biorąc pod uwagę, na jakie rzeczy, na jakie wydarzenia, na jakich ludzi możemy natknąć się, przemierzając gdzieś tam głębiny internetu. Moi drodzy, Cóż, pozostaje mi tylko zaprosić Was na kolejne filmiki tutaj na kanale YouTube'owym oraz oczywiście szczerze zachęcam do odwiedzenia mnie na czacie. Na czacie. <laughs> Na czacie streama oczywiście, o tak mógłbym powiedzieć. Tam oczywiście dzieją się różne fajne rzeczy, możemy sobie gadać na żywo, także jeżeli ktoś byłby chętny, to tutaj pod filmikiem będzie umieszczony gdzieś link do mojego Twitcha po raz kolejny. Zapraszam, zapraszam serdecznie, moi drodzy. A tymczasem dziękuję Wam bardzo za uwagę. Ten krótki, informacyjny filmik to jest to, co pochłania ostatnio gro mojego czasu growego. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się. Czołem.